Siema wszystkim, witam na kolejnej recenzji magazynu LEGO Ninjago, a to już numer 13 w roku 2020 i co powoduje, że w poprzedniej recenzji się pomyliłem, ponieważ myślałem, że numer 12 będzie ostatni, ale jednak patrzcie, słuchajcie, wyszedł 13, 15 zł niecałe i w tym magazynie mamy, słuchajcie, przede wszystkim super minifigurkę. Jest ona bardzo szczególna, ponieważ ma on aż 3 bronie, 2 sztylety i 1 topór. A topór ma podwójne wykorzystanie tutaj. Za chwilę Wam powiem trochę więcej o tym. Do tego dostajemy, słuchajcie, jeszcze unikatową kartę Lloydra kontra Śnieżny Łucznik. Nie pamiętam, czy był taki pojedynek, ale niech będzie. No i słuchajcie, och, zleciały mi naklejki. 5 naklejek. Także muszę powiedzieć, że to taki chyba prezent świąteczno-noworoczny od redakcji, ponieważ dosyć sporo rzeczy tutaj dostajemy w tym magazynie. Ale oczywiście zaczynamy od minifigurki. Sam nie mogę się doczekać, jak on wygląda, ponieważ to jest wreszcie pierwsza minifigurka, słuchajcie, od redakcji z najnowszej serii LEGO Ninjago. I sam jestem ciekaw, jak ona będzie wyglądała. Chyba wszystko udało mi się wyciągnąć. O, tym jeszcze coś zwiało. I już składamy tego Munca. O, popatrzcie, jaką on tutaj ma fajną zbroję. Minki ile ma? Jedną. I bardzo dobrze, że jedna minka. Nie ma potrzeby, aby były tutaj dwie. Oczywiście jeden sztylet. O, jak ładnie tutaj połączone są. Popatrzcie, może być już tutaj. O, dosyć solidnie siedzi. Słuchajcie, jak go obrócicie, to on nie wyleci. Także bardzo fajnie. Jest to wymyślone. Dodatkowo drugiego możemy mu dać do ręki. Ej, tutaj już mam jakieś problemy. Oczywiście zapomniałem o jego irokezie. Znaczy może nie irokezie, tylko o fryzurze. O, już jest kompletny. A jeszcze pokażę wam ten topór. Słuchajcie. Toporek jest fajny. Mówiłem, że ma podwójne wykorzystanie. Po pierwsze, no przede wszystkim dla naszej minifigurki, prawda? Jednak pasują mu bardziej topory niż jakieś tam scyzoryki. A po drugie, w magazynie jest gra, do której można wykorzystać ten topór, ale o tym za chwilę. Ok, odkładamy to na bok. Jeszcze pokażę wam może naklejki, bo sam jestem ciekaw, co tu mam. Sam zbieram naklejki, więc tym bardziej cieszę się, że dali znowu. Ostatnio nie było. No i po kolei, popatrzmy. Ho, ho, numer 1. Naklejeczka. Kolejna. Chłopaki w natarciu.
Kamienny wojownik, proszę. Będzie co wklejać. Następna. I piąteczka. O, i tej specjalnej karty z lodowym rycerzem czy żołnierzem nie mam. Przekonam się, jak będę go umieszczał dopiero w albumie. Dobra, przejdźmy może do magazynu. Słuchajcie, magazyn jest dosyć fajny. Po pierwsze, dowiedziecie się trochę więcej o muncach. Popatrzcie, ma tu specjalny kolczasty naramiennik. Nie chcecie się w to uderzyć, bo od razu zostaniecie zranieni. I popatrzcie, graf imiona. Wszystkie imiona munców zaczynają się na literę M. Znasz 3 imiona na M? Zapisz je. Więc już macie tutaj fajną zabawę. Popatrzcie, on też jest bardzo silny, słuchajcie, macha takim toporem. Jeszcze ma dwa szkielety. No i przede wszystkim munców możecie poznać po tym, że mają zieloną skórę, żółte oczy i ostre zęby. I są bardzo niebezpieczni, pomimo tego, że zostali zniewoleni. I teraz Wam powiem właśnie, dlaczego możecie wykorzystać grę, a raczej topór do gry z magazynem. Jest tutaj tarcza, tutaj macie zasady. Ogólnie chodzi o to, żeby ten magazyn tak leżał i rzucamy sobie toporem. I kto wyrzuci największą ilość punktów, i oczywiście liczy się, jak ja tu rzuciłem, popatrzcie, 25, czyli ta część topora, o ta, trochę tutaj z ostrością u mnie nie za dobrze, o już lepiej, ta część topora, tam spisujecie punkty. Możecie wykorzystać tutaj tą tabelkę, a jak już ją wypełnicie do końca, to możecie tworzyć nowe i grać dalej. Planszę macie tu cały czas. Także to jest ciekawe rozwiązanie, coś nowego według mnie. Bardzo fajne, podoba mi się. Oczywiście macie reklamę też prenumeraty, możecie sobie zaprenumerować. Jest też komiks, słuchajcie moi drodzy, jest związany oczywiście z najnowszą serią LEGO Ninjago. A i standardowo nie czytam jej, po prostu sami musicie ją przeczytać. Są też, słuchajcie, plakaty. O, plakat numer 1. To jeszcze z Lloydem. Proszę bardzo, nikt nie zadziera z Lloydem. Bardzo fajny plakat. A drugi to już jest bardziej taki, o, cała drużyna i powiem Wam szczerze, bardzo mi się podoba ten plakat. A w ogóle to mam nadzieję, że wreszcie redakcja zrobi takie gazety z minifigurkami, gdzie będą wreszcie te pełne zbroje i tarcze. Liczę na to, mam nadzieję, że się trafią w przyszłym roku takie magazyny, no ale zobaczymy. To nie o tym decyduję. No i słuchajcie, dalej mamy różne gry, różne łamigłówki. Oczywiście kontynuację również komiksu. Tutaj, jak zwykle możecie go sobie przeczytać. Jest też porównanie fajnych zestawów. Popatrzcie, starcie smoków. Jest Tutaj smok tego czaszkowego, oczywiście czarnoksiężnika, no i smok mistrza Wu. Popatrzcie, w tym zestawie macie 1000 elementów, 58 cm długości ten smok w ogóle ma. No i jest aż 6 minifigurek. U mistrza Wu troszeczkę mniej, ponieważ tych klocków jest 320, no i tylko dwie minifigurki. Możemy ich też tutaj porównać. O właśnie, roznosiciel smutku, tak się nazywa ten smok, a Chompy to jest smok mistrza Wu. I zobaczcie, jeżeli chodzi o zwrotność, to oczywiście smok mistrza Wu jest troszkę lepszy, natomiast ma gorszy atak. No i potencjalną moc ma większą. Także jestem ciekaw, który wolelibyście kupić zestaw, ten czy ten. I jakbyście, już nie chodzi mi o cenę, bo na pewno ten jest droższy, ponieważ tu jest więcej elementów, ale jakbyście mieli wybrać, to który byście chcieli mieć? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw. Ja bym chciał mieć obydwa. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, są też wasze prace z ostatniego konkursu. I słuchajcie, dobra informacja. 26 stycznia wychodzi pierwszy numer z tego roku i będzie w nim Cole, popatrzcie. Tutaj z dwoma ultrawiertłami, jednak bez tarczy. A pojawi się też również wydanie specjalnie LEGO Ninjago Legacy, gdzie będzie Mistrz Wu kontra Garmadon. Także też warty zgarnięcia. No i oczywiście przypominam, że już możecie kupić LEGO Star Wars, a od 7 stycznia też pojawi się LEGO Jurassic World. Słuchajcie, to wszystko w tej recenzji. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku i trzymajcie się ciepło. Na razie.